Studio R i dzisiaj specjalnie dla Was otworzymy sobie mój pierwszy miecz świetlny, który jest z serii Blade Builders.
Te dołączenia.
No cóż, a teraz bez zbędnego przedłużania i bez pokazywania pudełka otworzymy sobie nasz miecz.
2000 years later.
Udało się, przechodzimy dalej. Na początek dali nam takie coś. I uwaga, uwaga. Miecz świetlny we własnej... A oto i miecz świetlny we własnej osobie. A to takie małe dołączenia miecza, no mieczy świetlnych dołączenia. I przypięte. A teraz prosimy o zgaszenie światła.
Nie.
I zaczynamy!
Mało się świeci.
Oto i efekty normalnego ruszania. Oto i będzie efekt, jak kogoś uderzę.
Au!
No. A teraz proszę o...
Rozszczelni rolety.
A teraz proszę o
Rozszczelnienie rolet.
rozszczelnienie rolety. I on też robi takie kółko.
Nie widać. Może pokaż na suficie.
I on też robi takie kółko.
Ale mało widać, ale spokojnie.
Ciekawe dlaczego.
Widać, widać.
No dobra, czas chyba na zapalenie światła. A teraz czas na recenzję. Trochę mi się nie podoba zamykanie, ponieważ z tą częścią, tą najwyższą, może być czasami problem. Ale teraz, jak widzicie, go nie ma. I druga wada to to, że to się nie chowa całkowicie i to mi się strasznie nie podoba. A plusy są takie, że możecie kupić sobie na przykład drugi taki sam miecz i wsadzić go tutaj i mieć taki jak, jeżeli ktoś ogląda pierwszą część Star Warsów, mieć taki jak Darth Maul. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o innych
Konstrukcja.
konstrukcjach, jakie możemy stworzyć. Proszę o to i kilka z nich.
Mi osobiście podoba się najbardziej ta taka w kształcie trójzęba.
A mi podoba się nawet ten. Całkiem fajny.
Mi też się podoba.
No cóż, tutaj jest moja młodsza siostrzyczka, ale ona też może ocenić to, które jej się najbardziej podoba.
Spoko, dostaniesz. Dostaniesz. Dostaniesz, był żart.
Ale cóż, teraz chyba czas na ocenę punktów. W skali od 1 do 10 dostaję 9. Za te dwie wady w chowaniu. A cóż, teraz ja się z wami pożegnam.
Dostaniesz miecz. Dostaniesz.
Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia. I niech moc będzie z wami!